Pula nagród aktualnego zimowego sezonu rozgrywek TENES Challenge to ponad dziesięć tysięcy złotych. Już dwunastu graczy zagwarantowało sobie udział w losowaniu nagrody głównej, ponieważ rozegrali co najmniej dziesięć meczów w tym sezonie. Pamiętajcie, że nagroda główna to wyjazd na nasz weekendowy TENES Cup. Czas na podsumowanie miesiąca styczeń naszych rozgrywek TENES Challenge Open. Rozegraliście łącznie czterdzieści sześć spotkań. Aż czterech graczy rozegrało najwięcej, bo cztery mecze i spośród tych osób wyłonimy zwycięzcę vouchera na jedną godzinę treningu indywidualnego z trenerem. A zwycięzcą zostaje Karol Staniewski. Gratulacje, Karol. Doszło do zmiany na pozycji lidera rankingu. Michał Ciosmak w dwóch zaciętych setach wygrał siedem pięć, siedem pięć z Piotrem Głogowskim i to on klasyfikuje się na miejscu numer jeden. Piotr, jak wiemy, jest drugi w rankingu. Trzecie miejsce na podium wciąż zajmuje Kuba Kłopocki. Czekamy na to, co dalej przyniosą nasze rozgrywki.